No witam się z Wami bardzo serdecznie i w dzisiejszym odcinku pora Was zaprosić i zrobić aktualizację, jak wyglądają pomidorki, ogóreczki w szklarniach. Także wchodzimy do szklarni pierwszej, ładnie kwitną, coś tu zaczyna się dziać, ale wszystko Wam powiem. Oczywiście tu mam masę wody do podlewania, bo dzisiaj fajniejszy taki dzień, troszkę chłodniejszy, więc mogę spokojnie w ciągu dnia w szklarni nagrać, nie muszę robić tego wieczorem. Fajnie się zachłodziło, więc chodzimy, zapraszam Was na przegląd moich tutaj pomidorków. Jesteśmy. Zobaczmy, jaka temperaturka, może w pierwszej kolejności. Przy otwartych całkowicie okienkach, drzwiczkach trzydzieści i jeden. I co się tu u nas dzieje? Botwinka jeszcze nie zrywana, tutaj jakieś pojedyncze ogórki, koktajlowe pomidory tutaj. Nie obrywam na razie jako tako wilków, no na pewno yy, coś tam oberwę, ale bardziej tak na kilka pędów. Koktajlówki się puszcza. No, musiałam chwilę przerwy zrobić, bo mnie coś w nosie zakręciło. Wilki to są takie tutaj pędy, które wyrastają pomiędzy liściem, a tutaj łodyżką. No pewnie troszkę tutaj trzeba będzie przerzadzić. Jak tutaj coś będzie się działo, to wiadomo, że ja sobie wyżej podwiążę. Inni podwiązują na sznurku, ja akurat podwiązuję do tych patyczków. Kwitną. Zobaczcie, jak ładnie kwitną. Jest tu przede wszystkim ten biały, koktajlowy pomidor, którego jestem bardzo ciekawa, ale widać, że grona zapowiadają się bogato. Kolejna sztuka. Idzie moja sztuka, pomocnica. Także mamy tutaj fajne te pomidorki koktajlowe, żeby one sobie tak fajnie rosły. Cześć, pomocnica. Koktajlowe pomidorki to mają takie troszkę ciut, ciut, ciut drobniejsze liście. Nie wiem akurat jaki to jest. Ten, ten akurat jest koktajlowy biały. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy, kwitną sobie pomidorki. Moi drodzy. Ładnie się tutaj wszystko zaklimatyzowało. Tutaj również sobie kwitną i zobaczcie. Pierwszy pomidorek. Wow, ciekawe jaka odmiana.
Koktajlowy, biały. O, będzie. Na pewno. Pierwsza sztuka. Super. Papryka. Taka z tym, z wariegacją. Ale mało tutaj ma tych liści takich białawych. Ale ładnie się tutaj rozkrzywiła. Patrzcie. Też się pojawiają już pierwsze zawiązki owoców. Super. Także fajnie. Dużo papryk mam na polu posadzonych, kilka dosłownie tutaj sztuk. Tutaj widzę jest kolejna z wariegacją. Taka biało-zielone listki. Też się ładnie wiążą. Kolejne pomidorki. O, tego zaraz wyżej podwiążę. Jeszcze tutaj za pomidorami jakieś nieliczne sałaty są. Też na polu mam sałatę. Jemy na bieżąco. Także zobaczcie, też pięknie się grona wiążą. Będą kwitły. Pomidorki bardzo ładnie. Tutaj również nabrały takiego, wiecie, pięknego, ciemnego koloru liści. Chociaż niektóre są pomidory, że mają jasne liście, ale papryka na przykład ta. Patrzcie, jakie ciemne liście. Tutaj też prawdopodobnie jakaś koktajlóweczka rośnie. No i tutaj mamy w większości wysokie pomidory. Ogórki się też ładnie widzę zaklimatyzowały tutaj. Już trzeba im będzie dać albo paliki, albo sznurka. One już, zobaczcie, puszczają te, puszczają wąsy, żeby one się pieły. Także w najbliższych dniach trzeba dać im ładnie. Ładnie, pięknie. Pomidorki kwitną, cieszą oko. Na to człowiek czeka. Tutaj również. Bardzo ładnie. Tam mi się chyba gdzieś jeden tylko nie przyjął po ten ogórek, ale bardzo ładnie mają tutaj miejsce. Ogóreczki. Tutaj sobie jak ładnie kwitnie pomidor. Bardzo ładnie kwitną. Na polu jeszcze nie kwitną, bo ja niedawno skończyłam wysadzanie. Zaczynają. Niektóre to już, jak to się mówi, wegetowały w tych doniczkach, ale trzeba było dla nich jakieś miejsce znaleźć, wiadomo. Idziemy dalej.
Także widzicie, dzieje się, jak to mówią, dzieje. Też jakieś sałaty, tam ogóreczki, tutaj również ogóreczki, sałata kwitną. I tutaj mamy jakiegoś delikwenta, który mi poszedł na dwa pędy, no ale ja zostawiłam. On jako pierwszy mi zawiązał owocki, zobaczcie. Ta-da-da. Pomidorki. To pewnie jakieś ciemne. Czarne rzepki. O, proszę bardzo. Gosiu, od ciebie. Pozdrawiam wraz z mężem. Małgosię i małżonka. I ogóreczki. Ładnie. Myślę, że wszystko elegancko. Nabrały fajnych kolorków, dostały obornika pod korzeń, także sobie dają radę. Pomiędzy takie nieliczne sałaty, niech część się przyjęła, część się nie przyjęła, wiadomo, niech sobie tutaj rosną. Jak bazylia będzie większa, to pójdzie na miejsce tych sałat. Bazylia tutaj. Także taka to historia. Mimo, powiem wam, bardzo trudnego początku sezonu, zimnego maja. O, dokładnie się papryki zawiązują. Bardzo ładnie wam pokażę. Patrzcie, tutaj prawdopodobnie czerwona taka podłużna albo żółta podłużna. Patrzcie, jaki już ładny balasek. W tym roku nie wysiewałam papryki ostrej, bo mam po prostu duże zapasy. I tutaj się wiąże. O, cudo. Cuda na patyku. Ojej, się w głowę nie uderzyła. Zobaczcie. Czyż to ten widok nie cieszy? Myślę, że każdego ogrodnika widok ten cieszy, że coś się zaczyna dziać. Nasza ciężka praca, zwłaszcza przy tym naszym, w tym roku ciężkim bardzo sezonie, zaczyna przynosić, moi drodzy, jakieś efekty. Idziemy do drugiej szklarni. Co tam w drugiej szklarni się dzieje? To co? Wchodzimy. Co tutaj? Tutaj zaraz zerkniemy od razu temperaturkę. Słońce wyszło. I już się w szklarni zaczęło robić gorąco. trzydzieści jeden i Osiem. Tak, może zaczniemy tutaj, zobaczcie, mój lubczyk. Ja już go pierwszy raz ścięłam. On mi tutaj, widzę, wypuścił kwiatostan, ale ja sobie tak myślę, że ja chyba sobie go zostawię. Zobaczymy, czy uda mi się pozyskać ten nasiona. Może na tą stronę najpierw idziemy. Tutaj już yy, koper w większości został zerwany, nieliczne zostawiłam i on taki trochę był klapnięty, ale widzę, zaczął się podnosić. Tutaj oczywiście pod, tak samo pod szybami, jak i tam, ogórki, arbuzy. Część się przyjęła, część się nie przyjęła. Tutaj też w większości zaczynają kwitnąć pomidorki. Także fajnie dają sobie radę. Tu mamy tego wełniastego z tych pierwszych dwóch pomidorów, które, powiem wam, były, zeszły, ale łodygę to on ma taką grubą. Szok, a nieduży będzie pomidor. Tutaj widzę, że zaczął mi kwitnąć ogórek melonowy. Proszę bardzo. Łahaha! Proszę Państwa, pierwsze kwiatki, widzicie? Dokonuję z Wami odkrycia. Ja mam dwa krzaczki, drugi tutaj gdzieś się kryje w tych chwastach. Ten taki biedniejszy. A chociaż sobie rozmnożę. Tutaj jakiś pomidor samosiejka. Patrzcie, orzech mi się wysiał, bo ten, były tu orzechy rozsypywane. Arbuziak jakiś tutaj. Myślę, że ma się dobrze. Tak. Tu był koperek. Jakieś nieliczne ogórki. Oczywiście cebulka. Koperek, widzę, się podnosi, bo w większości po prostu wyrwałam i sobie zamroziłam. Oczywiście filmik macie na kanale, jak zamrozić mm, ten koperek. Muszę się sprężać tutaj, bo już mi się robi gorąco. Jak to mówię, aleją gwiazd idziemy. O, o, o. Kwitną. Tutaj, o, też widzę, się coś pojawia. Pomidorki się wiążą. Ten widok cieszy. Tu jakaś aurea albo coś innego. Widać podłużny. Albo cytrynek. Aj, oj, oj. Tak. Zgadłam. Czyli to będzie taki podłużny, nieduży. Taki jasno, taki jasny kolor cytryny. Fajnie.
Fajnie, fajnie. W tamtym roku czy dwa lata temu też nie siałam ich. A w tym roku dla odnowienia też, jak to się mówi, nasion. I mamy kolejnego wełniastego, ale on jest krzaczasty, powiem wam. On prawdopodobnie tak rośnie jak ten, jak betaluksy. W tym roku pierwszy raz mam betki na polu. Tutaj też jakiś samo ten. Zobaczcie. Może koktajlowy. Samosiejki. Dam tu patyka. O. I, o, i po prostu obie przywiążę je do jednego tego. Tutaj mamy chyba Monen Stars arbuziaka. Tu oczywiście ogóreczki, bo widzę, że ma plamki, czyli Monen Star z arbuziak. Tutaj jakiś biedniejszy, a ten widzę sobie ładnie tutaj śmiga. Koper, który już praktycznie zakwit. Zostawiłam. Duży. Niech kwitnie. Listki pójdą gdzieś tam do ziemniaczków, a kwiatostan można nawet sobie wziąć i wysuszyć i do ogórków może być suszony. Do małosolnych. Idziemy dalej. Tutaj jeszcze troszeczkę zostało mi do ogarnięcia te chwasty pod tymi szybami, ale to wszystko chwila roboty, wiadomo. No i tutaj też są te nieliczne arbuziaki posadzone. Myślę, że mają się dobrze. Cebulka, już patrzcie, jaka ładna. W szklarni już. Taka do mizerii, do ogóreczków będzie aż sam raz, powiem wam. Mhm. I tak, tutaj mamy też kolejnego arbuziaka. Też tu chwasty, chwasty, kto mówią. Chwasty nie pytają. Tutaj też pięknie pomidorki, pomidorki, pomidorki. I tutaj arbuziak. Tutaj arbuziak. Ogóreczki, patrzcie, i tutaj będzie do wykopania orzech. Mam nadzieję, że on będzie fajny. Też się tutaj posiał na jesień. Tutaj w liściach kartoflanych taki pomarańczowy, duży pomidor. Tutaj mam tylko jedną paprykę. I mam tutaj tu wełniastego, proszę Państwa, z, mniejsze, z tych mniejszych wełniasty. Tutaj też. Tutaj też pięknie wszystko sobie daje radę. No trzeba obficie podlewać. W szklarni wiadomo. Gorąco. Jest kolejny wełniasty. Tutaj też. Wszystko pięknie, myślę. Ładnie rośnie.
Kwitnie, także jest nadzieja, że szybciutko doczekamy się własnych warzywek, ogóreczki, ogórki ogólnie mieszane i szklarniowe i takie. Tutaj też jest ogórek. Tutaj też jakiś ogórek, bo tu był posadzony, ale wypadł, więc posadziłam kolejnego. Także wszystko tutaj, jak widać, fajnie. Fajnie sobie radzi. Już nauczona latami doświadczeń wiem, że pomidory nie lubią ciasnoty. Lepiej mniej pomidorów, a nie jeden na drugim. Tu się i tak wydaje, że one jeden od drugiego są daleko, ale jak się rozrosną, to będzie im ciasno. Te tutaj dałam, bo one są niskie, samokończące, te wełniaste. I one sobie tutaj dadzą fajnie radę. A już, jak to się mówi, jestem cała mokra, niby dzisiaj chłodniej. Także pomidorki tak. Zapasy <laughs> preparatu na ślimaki muszą być. Także odkryliśmy wspólnie, że nam tam zakwitł ten ogórek melonowy, także zobaczcie, wszystko jest fajnie. Jestem zadowolona, mimo jak ja mówiłam w tamtej szklarni, ciężkiego mocno początku sezonu. Niełatwo miały te sadzonki. Trzeba było nakrywać i odkrywać, jak to się mówi, aż obrzydło. Ale wszystko już fajnie rośnie, nawet i na ogrodzie. Co do jednego pomidory wysadziłam. Zaraz pójdę wam nagram co na ogrodzie, bo dawno nie było raportu. Musiałam oczywiście ogarnąć, wysadzić te wszystkie moje warzywka, bo co? Nie będę wam pokazywać kupicy chwastów, chociaż wiadomo, że chwasty nie pytają, tylko rosną. Także napiszcie, jak tam u was pomidorki, czy w szklarniach jakichś, w tunelach uprawiacie, w gruncie, czy wam kwitną, czy wam już zawiązują owoce, jak tam wasze ogóreczki. Jestem bardzo ciekawa, a tutaj się już żegnam, pa pa! Idę dalej coś dla was nagrać, żebyście mieli filmy do oglądania, raportów ogrodniczych. No to do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa pa!